Bo to, że samochód miał szkodę na czterdzieści tysięcy, to teraz
Tak, to byle co może mieć czterdzieści tysięcy, to dwa elementy po ten.
no, w V osiem zbita lampa trzy dyszki, plus wymiana trzydzieści pięć, zderzak, radar, zadrapany zderzak, uszkodzony radar, zarysowana lampa przednia, która kosztuje trzy dychy laserowa, zderzak do wymiany, delikatne pęknięcie na zderzaku, plus uszkodzony radar, na tym będzie jakieś sześć siedem dych.
No. No tak, tak.
No i
Ma, ma, mała stłuczka i kupujesz Yarisa, tak?
Yarisa za to sobie kupię. <laughs>
tak, tak, tak.
<laughs>
Gdzie generalnie samochód będzie jeździł, tam się nic nie dzieje, tak?
No.
Tak.
Bo, bo, ale będzie zarysowany.
Nawet jak nie zrobisz tego, to będzie jeździł. No, no.
Będzie jeździł, możesz jeździć i pewnie też przegląd przejdzie, to prawda? Na, na tym. To są właśnie szkody. Później jeżeli ktoś czyta i ściąga raport i widzi siedemdziesiąt...
No właśnie, i co, co z tymi raportami? No bo...
No w raportach nie ma zdjęć i to jest główny problem, bo w każdym raporcie powinny, jeżeli ściągają koszty szkody, to powinny być też zdjęcia z, e, od rzeczoznawcy.
No. No dobra, a nie zdarzało ci się, że się myliły raporty?
Zdarzało się często. No mi to e, dwa samochody. Jeden samochód to mojego kolegi taty, e, którym jeździł od, od nowości, nie miał żadnego, żadnej stłuczki i w momencie też próby sprzedaży okazało się, że auto było, było po szkodzie całkowitej, e, gdzie nie było.
Że ma niby, tak? No.
I drugi przypadek to z Golf G T I, którego sam sprzedawałem. Raport mówił, że auto było z Niemiec, samochód był krajowy. Po szkodzie całkowitej. Raport mówił, że miał siedemdziesiąt tysięcy przebiegu, mieliśmy wtedy czterdzieści tysięcy przebiegu. Generalnie porów... <laughs> samochód trzy miesiące później naprawdę nie chciał się sprzedać eee, i dużo ludzi, jeden z klientów mnie poinformował, wysłał mi ten raport, to taki ściągnął, tak, dlatego, dlatego, dlatego się o tym dowiedziałem.
Okej, dlatego nie chciałem.
I wyobraźcie sobie, że miesiąc później generalnie ten samochód i tak się wycałkował, nie, bo został wynajęty, nie chciał się sprzedać, został wynajęty i poszedł po krawężnikach w Warszawie i wycałkował się, więc zgadza się z raportem.
<laughs>
Daty się nie potwierdzają, <laughs> tylko generalnie przesunięcie w datach o, o kilka miesięcy, nie?
Słuchaj, taki raport to jakby nie powinna być wyznacznia. To nie powinno być coś, co jest decydujące. To jeżeli coś wychodzi, to bardziej sprawdzasz po prostu to, a nie dokładnie, nie?
Tak. Tak, tak, ale to jest jakby, wiesz, większość ludzi już jak widzi, że szkoda siedem dych czy ileś, to już nie chce, wiesz, nie chce się...
Weryfikujesz.
No już dalej nie brnie, po prostu, wiesz, siedzisz za biurkiem w swoim biurze i na tym, o, szkoda siedem dych, dobra, dzięki, do widzenia.
No tak, no.